Dobra, szybko, bo ja powiedziałem żonie, że ostatnią gram i wychodzę, więc wiecie jak jest.
Dobra, trzeba się odkuć.
Ale ta się nie liczy, szybko, szybko, dawaj, dawaj.
A wiesz, że na to na YouTube zobaczę.
<coughs> Tak, zobacz.
Nie, bo to nie, ten materiał się nie nadaje na YouTube.
Wspiera twoją twórczość?
No jak? Znaczy właśnie zaraz idę to
Ogląda?
<laughs> Ja cię hejtuję pod każdym filmem, stary, także doceń to.
zweryfikować. Ty się, ty chcesz zabłysnąć.
Ja lubię zasięgi.
Po prostu. Ja wjeżdżam z pompą, a ty mówisz, nie, no ja ich oznaczałem.
Jak jeszcze żadnego filmu nie mam. No stary, łatwiej się chyba strzela do typów, którzy wyjebali się z całych magazynków, bo zajebali mnie, plus są oznaczeni na czerwono, kurwa, gdzie są.
Dobra, dobra, zanim ja tam dobiegłem, to oni już byli chłopie wyleczeni i przeładowani.
No bo się kurwa rozbiegliście jak
Ja, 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 ja.
No bo chłopie, mówię, idę zobaczyć.
banda kurwa baranów.
I nagle, i
No ja też powiedziałem, idę zobaczyć, nagle
No i każdy,
nagle jest
typ przede mną, no co mam?
i każdy poszedł zobaczyć.
cisza, cisza na komsach, chłopie, nikt nic nie mówi i patrzę, jak koszy już kurwa. O!
<laughs> Ja już jestem
<laughs> I mówię,
Nie
Bo tak
ej kurwa,
no, Koszy mówił.
było.
strzelacie się?
Nie no.
O, tak.
Nie no.
<laughs>
<laughs> Stary, ja mam coś zbugowane na tym koncie, chyba ja mam trzy H P, nie?
<laughs> Nie no, przecież...
Nie wiem.
Przecież nie no, gadaliśmy, że są przed nami, że strzelam. Ja też powiedziałem, że widzę gościa.
Ej, a wy strzelacie w głowę, czy w tułów?
<laughs> Widzę.
Ale może kurwa na proximity czacie sobie mówiliście, ja byłem daleko po prostu.
Tu, bo to kurwa jest lepsze. <laughs> Może.
No to czyja wina? To było daleko.
Ja pierdolę. Chłop jeszcze, że cicho mówi, to cicho słyszy. <laughs>
I chujowo strzela. O, lecimy, lecimy,
Kurwa. Tri YouTube, kurwa, Arc Raiderowe, kurwa.
O Boże.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, wiecie co robimy?
Jak?
Teraz mamy tu skrzynkę z trzema brońmi. Czuję to.
Mhm. Na pewno.
Mm. Ja się siądę.
Czuję to moim, kurwa, zakatarzonym kindybałem.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
<laughs>
Wydaje, że tutaj jest... Że tutaj, że tutaj się coś dzieje.
Kleszcz kogoś zauważył. Na prawo? Prawo na górze. Są na górze tam na pod schodami.
Przed nami, przed nami, przed nami, przed nami.
Jest na dole, na dole.
O kurwa!
Uuu,
Prawie mnie wypierdolił.
No ja już dostałem w ryj i ja, ja dostałem dwa razy, nie? I już nie żyję.
Prawie mnie wypierdolił.
Jak to jest możliwe? Ja po prostu nie rozumiem.
Widzę gościa wchodzi. Zaraz im kurwa rzucę.
przełamani obydwoje, obydwoje przełamani są.
Dobra. Ja się wpierdalam z granatem.
No wyjdą, no to pospisz tam.
Trzeci jest przełamany.
Gość wypadł! Wrzuciłem mu pod windę. Pod windą jest, pod windą! Wyjechał do góry, pod windą. A. Rozjebałem mu tarczę tym granatem.
Jest na górze czy na dole?
No dobra, no ja...
Jest tu, jest tu na dole! Kosi jest! Napierdalaj go!
<laughs> Co tu się dzieje?
O!
Nie mam pocisków, stary, nie mam pocisków.
Drugi! Drugi zjechał, Igor!
Ja nie
<laughs> Jak
Kurwa,
rozumiem.
ja mam pero?
napierdalaj go!
No dobra, no to, to nie, jeszcze plecy mam.
Dobrze, no to dobrze, no to mocno strzelasz. Pojechał, pojechał do góry. Wstał, kurwa, pojechali wszyscy.
Chłopie, chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie, bo tam się jeszcze inna ekipa
Po chuj.
Nie.
strzela.
Ja wiem.
Tu są trzy ekipy.
No, chodź tu do mnie.
Ten barykaduje śmieć.
I my, kurwa, czwarta.
Jestem pomiędzy nimi.
I wbiega, wbiega Igor, masz, wbiega za tobą!
Plecy. Kurwa!
Wbiega za tobą!
To jest grane, kurwa. Dude, I've got Fero, chill.
Dobra, resuj mnie, resuj mnie. Resuj, res, rest please, Igor, kurwa.
Resu! Res, please, friendly, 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 friendly.
Rest please, I'm friendly.
Guys, friendly.
Bro, we, there is another team there. Think about it.
Nie słychać was.
Just, just think about it. Mnie słychać, ty masz wyłączone. Just rest me
Listen to me.
Nie no, powiem wam.
and we can fuck up the other team.
Hey, we can help you, buddy.
Just think about it.
Tutaj, tutaj.
We can help you. We are the best team uh, on East Coast.
Just rest, just rest.
Fuck me. Dude, I've got Fero one, chill.
<laughs> O, tu się napierdalają. Dawaj, da, dajemy mu info.
<laughs>
O, dostałem w ryj.
O Boże, Boże.
Ale chociaż złe.
Dobra. Nie no, powiem wam, to można na, na szociki by można dać śmiesznej sytuacji.
Dobra, to jeszcze jedną, tak żeby żona nie wiedziała, że to nie była tamta.
Nie, do, ja idę już, ja uciekam. To przysł- przyszła kryska na matyskę, panowie, dzisiaj.
Znaczy nie mówię o tobie, kochanie, ja mówię o innych żonach. Co? Nie, nie mam innych żon. Chodzi o cudze.
<laughs>
Znaczy to nie, że rucham cudze żony, tylko kochanie, to nie tak jak myślisz.
<laughs> Bierzesz się za cudze żony? <laughs>
Dobra.
To są niczyje żony, okej?
Trzymajcie się, będę, będę juterko, yo.
<laughs>
Elo.
Yo.